Kto przeciera szmaty?
Nie chcę. Nie pierdol, że ma Facebooka. Ja go chcę.
Zainstalowałem sobie.
Patrz na ten telefon, człowieku.
Co to jest? <laughs> Zawsze marzyłem. O kurwa, ej, zawsze marzyłem o takim telefonie.
Możesz nim zabijać.
Tu przecież można w Dooma grać, kurwa. Jedynkę. No wypas.
Mogę wejść na Facebooka, czy nie mogę?
Miałem taki telefon, ale on był dwa razy dłuższy.
No możesz wejść.
I co, i nie zapłacisz nic?
Ej, ja chciałem kiedyś kupić to.
Nie, mam pakiet, mam, nie?
W dupie.
Miałem, kurwa, tylko że półtora razy dłuższy.
Zawsze chciałem mieć takie coś.
Mieć takie coś.
Czemu nie wchodzi?
Bo ty...
Znowu nie działa, kurwa, może płyty nie ma.
Bo tu jest procesor 2 MHz.
Może płyty nie ma.
Czekaj, bo powoli, nie?
Aha, to on tak działa. Ja myślałem, że się
Włóż dyskietkę.
To jest telefon z 2006 roku, ogarnij to.
zawiesił.
Którego?
2.6.
Mi się wydawało, że 9,5, kurwa. <laughs> Dobra, dobra.
Bo zaraz, no.
Do you give permission for the application? Yes.
Czekaj, czekaj, ja to teraz obsłużę, bo ty nie obsłużysz.
Facebook. Facebook. From 2006.
<laughs>
Ale ja chcę na twoim, nie chcę się na swojego logować.
No ale nie będziesz mi kobiet patrzył.
Czemu?
No bo spuścisz mi się na klawiaturę i co, kurwa?
No i co? No to go szybciej zamknę.
Monitor, monitor.
Nie.
No ale jak ja potem wyczyszczę tu ten twój serek, kurwa.
Ej, pokaż jeszcze ten kurwa to z drugiej strony. <laughs>
A można tak odzwonić? Jakbym tak o telefon sobie przyłożył do ucha.
Nie, możesz tak odzwonić normalnie bez przykładania do ucha, wtedy masz głośno mówiące, nie?
Tak?
Tak o możesz
Też.
Czyli na
I
napierdalać i gadać?
otwarcie Halo.
tak, i tak, i tak, i tak. <laughs>
Halo.
<laughs> Bez kitu.
Halo.
Jest tam kto?
A nie jest dotykowy?
No nie, jeszcze nie ma.
Chujowo. Masz Messengera.
No ale to nie...
Czekaj, aktualności. Chcę zobaczyć aktualności.
Zobacz sobie.
Z 2006? Ej, ale co, internet to jest czy jak?
No?
No normalnie.
Co ty gadasz?
No jest.
Wi-Fi ma, kurwa.
Pani Gosia.
Wi-Fi ma, kurwa.
Pani Gosia z Kwejka.
<laughs> O kurwa.
<laughs> Gosia Pati.
Ale poszedł tym Matizem.
Hardstyle Music Headhunters.
Pet Hunter z.
Milf Hunter.
Stajnia Fanaberia. The Game, X Game.
Co tak jedzie, kurde?
Czemu nie ma zdjęć?
To było?
A stary, bo to są antycycki też, wiesz.
Aha.